Panie trenerze, po raz kolejny mam okazję panu gratulować zwycięstwa. To trzecia pana wygrana. Dzisiaj pokonaliście Wybickiego Kielce po niesamowitej końcówce, kiedy wydawało się, że już że zwycięstwo jest sprawą zbyt odległą. Rzuciliście ten wyższy bieg i nie tylko dogoniliście przeciwnika, ale i zadaliście kilka takich śmiertelnych ciosów.
No, chłopaki, to co oni tutaj dzisiaj wyprawiali, naprawdę pokazali kawał serca, ambicji, woli walki. No, praktycznie mecz wydawał się faktycznie przegrany, ale jak ich znam, to wiedzieliśmy, że no, tutaj nie będzie odpuszczania i że zagrają na pewno na 100%. Niestety problemy pojawiły się przed meczem, bo tam połowa chłopaków nagle przeziębionych, gdzieś tam jakieś problemy żołądkowe, a mimo to pokazywali naprawdę, że no, warto w nich wierzyć, bo to jest siła, naprawdę.
No
Ten mecz to ambicja, wola walki.
dzisiaj niesamowicie w rozegraniu zagrał Bartek Kołodziej. Tutaj trzeba powiedzieć, że brał na siebie ten ciężar rozegrania i w wielu takich sytuacjach, kiedy partnerzy też nie pomagali mu jakimś ruchem, no to sam decydował się na akcję.
Tak.
No i tak, i szczerze powiedziawszy, no to większość tych akcji była skuteczna.
Poprowadził. Trochę się nam pogubił, szczególnie między 35 a 45 minutą meczu, gdzie trochę za dużo brał na siebie. Tam się wiązał, tu nam nie dawało to efektu. Ale potem, kiedy wrócił już na swoje normalne gry, to faktycznie szybka piła, mocny atak i tam wyrobiły się przewagi. Dzięki czemu potem jak wszedł Karol Kasprzyk, umiejętnie go wprowadził. Wyszedł, rzucił parę razy, musieli podwyższyć i on tam miał możliwość wejścia i sam skończyć akcję. No, tak.
A był jakiś moment taki zwątpienia w tym meczu, że tak myślał pan, czy nie?
Nie, z mojej strony w ogóle nie, bo tam odjechali nas na 3-4 bramki, bo to było najwyżej, ale tak samo do przerwy prowadzili dwoma i zaraz po przerwie doszliśmy, także tu generalnie problem był w obronie.
Tak. Ale chodzi mi o te momenty, kiedy był już remis, mieliście okazję, żeby wyjść na prowadzenie, a potem przeciwnik rzucił dwie kolejne bramki i wydawało się, że już teraz wam odskoczą, że tej szansy być może tak szybko nie będziecie mieć.
Nie, bo wiedzieliśmy, że my szybko gramy. <laughs> Szybko gramy. One są młode chłopaki i jak mogą zrobić dwie głupoty, to zaraz potem dwa razy szybko wejdą w posiadanie piły, odrabiają to. Także na to liczymy. W tym chaosie na szczęście się odnajdujemy.
Tak jak powiedziałem na początku, to jest pana trzecia wygrana, czwarta w tym sezonie drużyny. Czy teraz już po tych pięciu pana meczach, dobrze, jeżeli dobrze liczę, i trzech wygranych, to można powiedzieć, że już jakiejś takiej serii, jakiejś regularności.
No, jakoś tak, no.
Czy ta drużyna już nabrała pewności siebie i wiary w swoje umiejętności?
Zdecydowanie tak, ale jeśli chodzi o regularność, to widać ją przede wszystkim na boisku, w poczynaniach takich tych naszych. Dziś problem był generalnie w obronie, bo chłopaki byli spóźnieni ze względu tego, powiedzmy, co już mówiłem przed meczem. Natomiast w ataku pozycyjnym szczególnie podoba się gra, bo gramy to swoje. Z takiej nowości to wiadomo, że ten zespół miał więcej punktów od nas, natomiast chłopaki byli świadomie postawieni, że muszą <laughs> No tak, teraz tak.
Już teraz o trzy mniej.
Ale mieli wiadomość, że oni muszą ten mecz wygrać. Chcieli go. I to była jakby nowość. Myślę, że dlatego parę głupot żeśmy tam popełnili, ale jeśli tak ma to wyglądać, jeżeli to będziemy grali w ten sposób, to powtarzalność, jeśli chodzi o punkty, przyjdzie za tym, myślę, na 100%.
Zostały wam 3 mecze. Wypadałoby jeszcze parę punktów zdobyć.
No zdecydowanie. Jedziemy teraz do Zabrza. Bardzo ważny mecz.
Z Rokitnicą, tak?
Z sąsiadem w tabeli. Liczymy tam na 3 punkty. Hala trudna, przeciwnik wymagający, grają coś podobnego, myślę, tutaj do Wybickiego, no ale na pewno się przygotujemy na 100%. Tam liczymy na 3 punkty. No i później przyjedzie do nas Zawadzkie i jedziemy do Hutnika. Hutnik, derby, no to wiadomo, rządzą się swoimi prawami, natomiast Zawadzkie jeżdżą w 8, w 10 zawodników, ale doświadczonych zawodników, grających po pierwszych ligach. Może być różnie, nie ukrywam, że liczymy na 9 punktów, ale byłoby super.
No, byłoby super. Tego panu życzę.
Dziękuję.
Dziękuję.